No.
O! Je! Hejka, witajcie na kanale Przy Garze. Tutaj Kasia i Werka.
Dzisiaj będziemy robić łososia ze szparagami i frytkami z batatów i porozmawiamy o...
Stresie.
Zapraszamy.
Jaj! Przejdźmy może do jedzenia najpierw, bo jesteśmy jak zwykle turbogłodne.
Tak, bo...
<laughs> Klasa. Okej, Kasia będzie robić batatki.
Tak.
Ja będę robić łosośka. I...
I lecimy z koksem. Generalnie nie wiem jak wy, ja zapytałam, pierwsze pytanie moje do Werki to było, czy ma obieraczkę, bo chciałam obrać bataty, ale się okazało, że chyba jestem jakaś wyjątkowa, bo tych batatów Werka nie obiera, więc nie obieramy dzisiaj, robimy w mundurkach frytki.
Nie. Werka myje batatki i je ze skórką. Do naczynia żaroodpornego damy sobie szparagi i łosośka.
Łosośka.
Łosośka. Odrywam końcówki szparagów.
No widzisz, a ja zawsze odcinam. Po prostu.
O, proszę. A tak wszystkim?
Ciągiem. No tak ustawiam, wiesz, na równi i robię ciach.
O, patrz. To też dobry.
Mogę ci ściachować jak chcesz. Dobra, to co z tym stresem? Zaczynamy.
Dobrze.
O!
Zacznijmy od stresu, czyli myślę, że każdy z nas miał z nim do czynienia. Prędzej czy później on się pojawia w naszym życiu.
Tak, zdecydowanie.
Czasem gdzieś tam już, nie wiem, w przedszkolu, jak musisz jakąś piosenkę zaśpiewać i wszystkie mamy na ciebie patrzą i się już stresujesz i czujesz takie motylki w brzuchu troszkę, albo ja na przykład strasznie odczuwam stres w klatce piersiowej tutaj i tak właśnie czuję takie poddenerwowanie mega.
O Boże, tak. Mhm. Czujesz, że ci serce tak szybciej bije? Czy po prostu kłuje cię coś?
Tak, tak.
Jak to odczuwasz?
Nie, czuję, że mi serce zaczyna bardziej bić właśnie i jestem taka nabuzowana troszkę też. No, tak to wygląda u mnie, a u ciebie?
U mnie generalnie ten stres jest taki, że właśnie nie zawsze go nawet sobie zdaję sprawę, że go odczuwam, bo ja jestem osobą, która dość często się stresuje, więc powiedzmy, że te reakcje już u mnie są w miarę normalne. Ale generalnie też mam podobnie jak ty, też czuję takie kłucie w klatce, czy właśnie przyspieszony rytm serca. Ja mam bardzo problem z drgającym głosem. Bardzo to u mnie słychać.
Okej.
Generalnie jak się stresuję na przykład rozmową z kimś, to nie patrzę mu w oczy.
O, proszę.
Unikam tego kontaktu wzrokowego. Myślę, żeby po prostu nie dopuszczać tej myśli, że to się już dzieje, że już jestem w tej sytuacji, więc po prostu się porozglądam gdzieś tam wokół.
<laughs>
Tak też miałam, jak poszłam pierwszy raz do szefowej po podwyżkę. To wiecie, trzeba być takim pewnym siebie, a ja byłam tak zestresowana, że siedziałam, wiecie, zwykle się mówi, wyprostuj się, pewna postawa, a ja tak, hop, i tak, no, może jakaś podwyżka.
Twardym, a nie miętkim. <laughs> Może jakieś pieniążki by pani dała?
Proszę dać więcej.
<laughs> No.
Więc ten kontakt wzrokowy u mnie po prostu siada. No i co? No i głównie to drganie i generalnie też i głosu drganie.
I ręce, i nogi, i czuję po prostu tak, jak mi latają uda.
Okej.
U mnie tych objawów cielesnych jest mega dużo, myślę.
Ja też tak mam. Jak bardzo się stresuję właśnie już tak turbo przed jakimś właśnie wyjściem albo przed jakąś prezentacją, to też właśnie troszkę mi się głos trzęsie, troszkę jestem taka bardziej zamknięta w sobie i...
Tak? Tak, od razu to taka, wiesz, na żółwia, nie? Że się chowasz, żeby nikt nie widział.
O tak, to tak, chowam się w skorupę, nie? I to jest najlepsze i najgorsze, no.
Tak, tak.
<laughs> Ty się czujesz troszkę może bardziej komfortowo dzięki temu, a z drugiej strony no, wygląda to dla otoczenia źle i od razu ktoś wie pewnie, że się stresujesz, no bo jednak ten nasz body language dużo zdradza, tak, dokładnie.
Tak, no. Tak. Zdradza. Tak, no bo też warto zaznaczyć, że ten stres to jest taki znak dawany przez nasz organizm.
No.
Ej, słuchaj, uciekamy, bo coś się dzieje, czas uciekać, więc wydaje mi się, że też ta postawa taka, wiesz, kiedy się chowasz na tego żółwia, jest po to, że o, może nas nikt nie zauważy, może nie będzie żadnego problemu.
Aha.
I też mi się wydaje, że to tak podświadomie się próbujemy schować, żeby nie przykuwać za dużo uwagi.
Tak jak powiedziałaś, to jest nasza naturalna reakcja obronna, bo kiedyś gdzieś tam uciekaliśmy przed tygrysem, a teraz jest to dla nas pójście i poproszenie o podwyżkę na przykład, nie? <laughs> Teraz, no.
Ale to jest w ogóle fascynujące, że te schematy zostały, nie? Tyle lat minęło i wydaje nam się, że ten rozwój technologii, teraz w ogóle mamy auta, mamy prąd, cokolwiek, a reakcje organizmu na takie codzienne rzeczy są takie same.
Tak.
To jest ciekawe.
Dokładnie. To jest niesamowite. W ogóle niesamowite są nasze organizmy, jak one się przystosowują niby do tego, co się dzieje wokół, ale tak naprawdę w dalszym ciągu jesteśmy bardzo podobni do tych ludzi, którzy żyli miliony lat temu. Miliony, chyba ludzie nie żyli miliony lat temu.
Zależy, jaką teorię wyznajesz. <laughs> Ale no coś tam se żyli.
Ale pewnie dziesiątki lat temu.
No 100 lat temu na pewno żyli, jest to potwierdzone i też tak mieli. <laughs> Więc przez 100 lat się nic nie zmieniło.
<laughs> O Boże.
To na pewno.
Dobra, muszę wrócić do mojego łososia, bo multitasking to nie jest moja mocna strona chyba zbyt.
Multitasking nie istnieje.
Podobno nie istnieje, tak.
Podobno. Ale lubimy sobie wmawiać, że istnieje. A tak naprawdę skacze nam uwaga, nie?
I wydaje nam się, że jesteśmy tacy super w multitaskingu, a tak naprawdę nie ogarniamy na wielu polach i...
Tak, ale myślę, że to kiedyś porozmawiamy o tym, jak organizujemy sobie właśnie zadania, to warto będzie poruszyć multitasking, bo jest to w sumie mega ciekawe.
O, to będzie super pomysł na odcinek.
To będzie super odcinek! <laughs>
Tak! My już wiemy, że on będzie super.
Ale ten stres, jak często go odczuwasz, bo to też wydaje mi się jest istotne, bo niektórzy są bardziej podatni na stres, niektórzy nie, niektórzy go lubią w ogóle, bo ich to napędza do działania, niektórych to po prostu paraliżuje i nie są w stanie nic zrobić. Jak to jest u ciebie?
Wiesz co, mnie na pewno napędza mnie do działania, ale odbija się to z kolei na moim spaniu, czyli Ja bardzo często mogę w dzień być na mega wysokich obrotach i robić super dużo teoretycznie stresujących rzeczy, chociaż wydaje mi się, że nie.
O.
I później kładę się do łóżka wieczorem i zaczynam o tych wszystkich rzeczach myśleć i nie potrafię się wyłączyć i...
Czyli tak ci się nawarstwia z całego dnia po prostu.
Tak, że ja tak wydaje mi się, że jest wszystko okej, ogarniam tyle rzeczy naraz i w ogóle właśnie ten multitasking i tak dalej, ale potem w nocy leżę w łóżku i myślę nad tym wszystkim <laughs> i jest bardzo źle.
Dopiero przetrawiasz to, co się w ogóle wydarzyło.
Tak, no. I próbuję sobie z tym poradzić, a mój organizm właśnie ma z tym problem, żeby to jakoś przetrawić wszystko.
No, wydaje mi się, że ze stresem też dużo ma taka tendencja overthinking, czyli po prostu myślenia za dużo, myślenia o tych negatywnych scenariuszach.
A często się w ogóle bardzo boimy już na zapas tym, co ludzie o nas pomyślą, albo <laughs> tak.
Tak. Opisuj mnie dalej, opisuj mnie dalej. <laughs>
Albo właśnie tym, co się będzie działo w danym dniu. A później jak przychodzi co do tego dnia, to się okazuje, że w ogóle nie było czym się stresować i...
Tak, i po prostu niepotrzebnie narażaliśmy nasz organizm na dodatkowy właśnie stres, na dodatkowy wysiłek, a mogliśmy to spożytkować jakoś inaczej.
Mhm.
I myślę, że tutaj też warto wspomnieć właśnie o mojej książkowej polecajce w tym odcinku, czyli o książce Jak przestać się martwić i zacząć żyć.
Mhm.
Generalnie książka ta ma bardzo dużo opowieści, nie z każdą się powiedzmy zgadzam, ale wydaje mi się, że taka ogólna idea jest przekazana w bardzo dobry sposób.
Mhm. Okej. Mhm.
I tam właśnie był taki przykład, że jak mam prezentację w pracy bardzo stresującą, którą muszę przygotować na przykład na czwartek, to przed środą popołudnie w ogóle nawet nie myślę, żeby się tym stresować.
Mhm. Okej.
Nie myślę w ogóle o tym, żeby się tym martwić, co się może stać, tylko robię co mogę.
Będzie co będzie?
Tak, będzie co będzie, robię co mogę, żeby się dobrze przygotować po prostu.
Mhm.
Robię co w moich siłach, ale w ogóle nie myślę o tym, że coś się może nie udać, że kto na mnie jak spojrzy i w ogóle, bo to generuje...
Mhm. Tak. Na to nie mamy wpływu.
Nie mamy na to wpływu, tak, przede wszystkim.
Na to, jak kto na nas spojrzy i tak dalej. No właśnie.
Dokładnie. I niepotrzebnie się hamujemy w tym momencie, nie?
Mhm.
Zamiast się skupić właśnie na, powiedzmy, zbieraniu tych danych, no to my myślimy, o Boże, a może ten slajd poprawię po raz 10, bo pewnie ktoś nie lubi niebieskiego <laughs> albo coś takiego.
Mhm. Tak.
No i szkoda naszego czasu i szkoda naszego zdrowia, bo stres mega wpływa na nasze zdrowie, nie?
Mhm. I przynieść blachę na batatki?
Aha, co? Na co?
Na batatki.
A, usłyszałam na odpadki.
A, dobra.
To wróćmy do tych książkowych polecajek. Kasia, ty polecałaś...
Książka. <laughs> Polecałam Jak przestać się martwić i zacząć żyć.
Tak, super książka podobno właśnie słyszałam i mam ją na mojej liście, że koniecznie muszę ją przeczytać.
Tylko uważaj, bo uważajcie w ogóle, bo niektóre przykłady są takie ekstremalne i nie do końca się z nimi zgadzam, ale może akurat Wam podsiądą. Ale generalnie książka jest bardzo spoko.
Okej.
Bardzo polecam.
Ja ci już tu powrzucam te batatki może do tego, co? To myślę, że jest świetny pomysł.
Dobrze, proszę Cię bardzo. Bardzo chciałabym je już zjeść.
Ode mnie taka książkowa polecajka to jest Czułość. Słyszałaś o takiej książce?
Nie, i w ogóle dziwne, że właśnie szukam powiązania ze stresem, ale dobra, dawaj, dawaj.
Tak, w zasadzie, kurczę, ona trochę podbiega pod self-care i tematy psychoterapii w dużym stopniu, ale w ogóle ma przepiękną okładkę.
Mhm.
<laughs> Nie, nie mam jej tutaj, ale jest, tak, no jest przepiękna i jest napisana przez bodajże psychoterapeutkę.
A masz ją tutaj? Kurde, to wam wrzucimy tu gdzieś.
To jest taka troszkę psychoterapia, ale w formie książki. I można sobie dużo rzeczy przepracować dzięki niej.
Mhm.
Myślę, mi osobiście troszkę pomogła, jak radzić sobie ze stresem i w ogóle ze swoimi myślami bardzo często. Więc tak, polecam. <laughs> Jest troszkę brzydki, ale będzie dobry.
Ale nie obieramy ze skórki.
Nie, jazda, mówię ci.
Lecimy z koksem.
Trust me. <laughs> Powiedz mi, jak radzisz sobie ze stresem? Czyli jeżeli chcesz sobie, wiesz, że masz ciężki dzień na przykład i masz ciężką rozmowę na jakiś temat, no to jak?
Mhm. I ja generalnie trochę podobnie jak mówiłaś o tej książce Czułość, ja staram się dawać sobie więcej czasu.
Mhm.
Staram się bardziej skupić na myślach, które odczuwam, bo też warto pamiętać, że to, co myślimy, nie jest prawdą.
Mhm.
To jest ciężkie do załapania za pierwszym razem, ale to jak na przykład my twierdzimy, że jestem, nie wiem, głupia, to wcale nie znaczy, że to nie jest fakt, to jest nasza subiektywna.
Tak. Mhm. Mhm. Tak jest. Tylko to jest ten nasz wewnętrzny krytyk, sorry, że ci przerwę, ale właśnie tak, on tam siedzi.
Tak, wewnętrzny krytyk najgorszy, po prostu dziad.
<laughs> Najgorszy dziad. <laughs> Ten wewnętrzny, tak, no.
Tak, nam się wydaje, że to jest taki nasz ziomek, który chce nam pomóc, a tak naprawdę to jest właśnie nasz mózg mówiący, ej, może powinniśmy uciekać. Może jednak, bo wiesz, ty nie jesteś przygotowana na taką sytuację, idź stąd, idź stąd. No i
Idź do pokoju, schowaj się najlepiej pod kołdrą i <laughs> skuj się w żółwia i tak sobie posiedź.
skuj się w żółwia. <laughs> Weź w ogóle nie wychodź z tego pokoju nigdy już.
W ogóle jesteś najgorsza na świecie i po co ty istniejesz, nie?
Tak, znaczy no wiecie, mózg jest naszym przyjacielem, ale czasem coś tam mu odwala, no nie wiem.
<laughs> Ale czasem taki toxic friend z niego jest.
Tak love-hate relationship. <laughs> No ale generalnie właśnie skupiam się na tych myślach, bo ja mam bardzo duży problem, tak jak powiedziałam w pierwszym odcinku, z perfekcjonizmem, ale też generalnie z próbami przewidzenia wszystkich negatywnych scenariuszy, które się mogą wydarzyć i potem się niepotrzebnie tym nakręcam, a po co to komu jest.
<laughs> Mhm. Tak.
Więc fajnie z tego schematu wyjść. Więc jeżeli ja się czymś stresuję, to bardzo dużą uwagę przykuwam na to, czego ja się obawiam, gdzie mnie właśnie kuje, gdzieś w ciele, gdzie odczuwam takie niefajne odczucia.
Mhm. Mhm.
I na tym się skupiam. Też wydaje mi się, że bardzo fajnym sposobem daję sobie i mówię tak, dobra Kasia, wymień 5 rzeczy, których widzisz, które są białe.
Tak, które cię otaczają.
Firanka, lampa, lampa, stół, koszulka i nagle masz takie, o czym ja wymyślałam w ogóle?
Mhm.
Nie?
Tak, zapominasz o tym, owszem, no.
Bo nie ma multitaskingu. <laughs> Tak, więc jak chcecie, to zapauzujcie sobie ten film i po prostu zróbcie sobie, co mam zielonego w pokoju albo, nie wiem, w kuchni. I sprawdźcie sobie, że nagle skupiacie się na tej jednej rzeczy, na tym, co się dzieje teraz, co teraz widzicie i nagle nie ma tego, nie ma jutra.
<laughs> Żyj, jakby jutro miał nie być.
<laughs> Jakby jutra nie było. <laughs> Carpe diem. A ja się trochę rozgadałam, może ty teraz. Ja potem do tego wrócę.
Jak ja radzę sobie ze stresem?
Tak, tak.
Ja sobie nie radzę. <laughs> Medytacja jest na pewno, znaczy to jest pewnego rodzaju taka medytacja, czy ta mindfulness właśnie, jestem tu i teraz i tak dalej. Staram się medytować w takich sytuacjach i skupić się na tym, co czuję, skupić się na oddechu troszkę i tak dalej, skupić swoją uwagę gdzieś w jakimś konkretnym punkcie i albo na przykład troszkę starać się rozluźnić, nie wiem, pomasować szyję i tak dalej, bo u mnie stres się bardzo kumuluje tutaj właśnie w obrębie barków i szyi.
O, ale dobrze, że sobie z tego zdajesz też sprawę.
Tak, zaczęłam powoli, no i jest to takie coś, z czym staram się walczyć. Pomaga mi na przykład taka ta mata z kolcami. Są różne wersje, tańsze, droższe, wybierzcie, którą wolicie, ale bardzo polecam. Jest to fajne, żeby tak po całym dniu się położyć na takich kolcach właśnie i poczuć, jak te mięśnie.
<laughs> Jest to takie fajne, żeby się położyć na kolcach po całym dniu.
<laughs> Takie troszkę sadomaso, no. <laughs> Tak, jest to wbrew pozorom przyjemne uczucie, kiedy twoje mięśnie się troszkę właśnie rozluźniają po całym dniu siedzenia. Mi bardzo pomaga trening na siłowni. Jezu, to jest złoto, to po prostu to powinno być obowiązkowe w szkole, w przedszkolu. Nie no, jest WF obowiązkowy w sumie, ale nikt z nas nigdy nie chciał na to chodzić.
A myślałaś, że wpadłaś na coś wielkiego.
No to teraz na przykład człowiek żałuje, że nie chodził kiedyś na WF i starał się go unikać, ale no, ale z perspektywy czasu muszę powiedzieć, że kurczę, aktywność fizyczna to jest game changer, jeżeli chodzi o samopoczucie mentalne i nie wyobrażam sobie już żyć bez tego chyba.
Tak, to w ogóle jest przerażające, że tak się starało. Tak, no i endorfinki też, no nie? W ogóle się tak zamykasz w tym i robisz, i właśnie przekierowujesz swoją uwagę na ćwiczenia, a nie na myślenie o tym, co się dzieje.
Mhm.
Więc Superowo. Ja jeszcze polecam... Wow, ile tych frytek tu jest!
Wow, a lot.
Wszystkie dzieci uprawiające WF by to mogły zjeść.
Tylko te uprawiające WF, te co nie chodzą, to nie.
To byśmy musiały więcej tych blach <laughs> zrobić. Do uważności. Jezu, jaką mam aplikację. Taką Wam polecę, że normalnie zemdlejecie wszyscy.
O, dawaj. Ale polecajka będzie.
Nazywa się aplikacja Balance. Tylko to jest no, dla ludzi, którzy rozumieją angielski, więc rozumiem, że nie dla wszystkich, ale jest fenomenalna i bardzo nastawiona na to, żeby sobie właśnie radzić ze sobą, więc jest wersja premium, ale można sobie próbną wersję premium wziąć aż na rok.
No.
Plany, powiedzmy medytacji i uczą Cię różnych umiejętności, czy to oddychania, czy właśnie uważności, czy skanowania ciała, gdzie czujesz napięcie.
Uwielbiam skanowanie ciała, to jest...
Ja nienawidzę skanowania ciała!
Jak to?
To najgorsze, nie cierpię po prostu, tylko oddychanko.
Ja to zawsze przed snem robię. <laughs>
Ale fajne, na przykład takie też proste są rzeczy typu jak wdychasz, to wyobrażasz sobie, że wdychasz niebieski kolor, jak wydychasz, to czerwony.
No. O, dobre.
I na tym się skupiasz i te plany... A na ile to wsadzamy?
Czekaj. Na 200.
A na ile czasu to wsadzamy?
Jak się zrobi, to wam powiemy. <laughs> Nie, wszystko gotowe.
<laughs> Coś robimy? Coś. A to szybko to sobie wiecie, to sobie pogadamy przy wodzie chyba.
Czekamy na batatki. Albo wrócimy do was, jak bataty się zrobią.
Jak bataty się zrobi.
Szybka teleportacja w czasie. Nasze bataty siedzą już 20 minut w piekarniku.
Więc pora, żeby dorzucić do nich łososia i szparagi i w tym czasie szybko chciałam tylko dokończyć myśl o tej aplikacji Balance, o której zaczęłam wcześniej mówić. Otóż w niej super jest jeszcze to, że mają taką opcję, żeby uczyć też bycia łagodnym dla samej siebie. Czyli na przykład, wiecie, jak odczuwacie stres, warto sobie położyć rękę na piersi i zacząć oddychać, czuć, jak to serce sobie bije i uspokajać samych siebie. Fajnie, bo wtedy widzimy, że sami na siebie tak mamy taki wpływ i tego krytyka w głowie wygaszamy.
Możemy wyłączyć tak.
Tak, i to też dzięki między innymi tej aplikacji się nauczyłam, także bardzo Wam polecam. Dobra, wrzucamy, bo zaraz wszystko spali.
Okej. Dobra, łosoś do piekarnika w międzyczasie, ale ja też muszę coś dodać jeszcze a propos tego i przypomniało mi się oliwa.
A co to?
I możemy wrzucać. Siu. No i pięknie.
I damy Wam znać, jak się zrobi.
Tak. <laughs> Co jeszcze chciałam dopowiedzieć do tego, co mówiłaś o tym, żeby na przykład kłaść rękę na sercu i tak dalej. To też nie zawsze się sprawdza, bo są osoby, które to stresuje.
Tak?
Tak, co ciekawe, właśnie kiedyś słyszałam o tym, że są osoby, u których skupianie się na swoim wnętrzu i tym, że słyszysz bicie swojego serca, powoduje u ciebie jeszcze większy stres, bo na przykład słyszysz, jak to serce przyspiesza i to cię stresuje tak i nie wiesz, jak go spowolnić i wydaje ci się, że nie wiem, masz zawał i zaraz umrzesz na przykład, nie?
Mhm. I nie wiesz, jak go spowolnić. No, to jest ekstremalne Ale są takie.
To już jest taka kwestia U osób, które mają nerwice właśnie jakieś lękowe i tak dalej, że mogą być takie sytuacje, że czujesz się bardzo źle z tym, że masz...
No pewnie, trzeba wszystko na sobie przetestować, bo też ciężko przewidzieć to, jak ktoś zareaguje inny, ale no, ja to rozumiem i to jest super.
Ale aplikacja na pewno jest na plus.
I wydaje mi się, że to wtedy tak działa, że to jest takie błędne koło, że się stresujesz tym, że jesteś zestresowana i tylko się napędzasz dalej, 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 dalej.
Ogromny. O tak, Jezus, zawsze.
Koszmar, więc to ręką trzeba faktycznie sprawdzić.
<laughs> Tak, przypomniało mi się, że jeszcze jest jedna taka aplikacja, którą wręcz dostaliśmy z pracy za darmo.
To takie medi...
Ale to nie jest Calm?
A to nie jest to takie z żółtym, z pomarańczowym.
Nie. Tak.
Headspace!
Headspace, dokładnie, tak.
Headspace!
O, też jest fajne. O, jeszcze jedna kwestia. Ojeju, muszę wam polecić, super sprawę.
<laughs> Mamy za krótki przepis dzisiaj.
<laughs> U mnie super się sprawdza. Kanał na YouTube Chodź na słówko. Kocham ich medytację i kocham głos prowadzącego i jest fantastyczna medytacja, którą tam mają na sen i tak dalej, jest ich mnóstwo. Na pewno możecie wybrać coś dla siebie.
O, to super. No to macie polską wersję, to ekstra.
Tak.
My się teleportujemy zaraz znowu do Was w przyszłość i damy Wam znać, ile to leży tam. Znaczy...
Leży odłogiem, <laughs> jak ziemia.
I umiera.
<laughs>
Też nie wiem, ile tam już leżą ziemniaki. Z 20 minut podejrzewam bataty.
Za chwilkę weźmiemy jednego batata i go spróbujemy.
Za chwilę wrócimy.
Jeżeli będzie dobry, to znaczy, że należy je wyciągnąć. Witajcie z powrotem. Czas na wyjęcie naszego jedzonka z piekarnika.
Powiem Wam tak, siedziało to dość długo. Jesteśmy głodne. Siedziało to dość długo, ale to dlatego, że Werka ma piekarnik, który piecze tylko z prawej strony, <laughs> tak, jakoś tak.
Nie no, piecze z obu, ale bardziej z prawej i...
I trzeba było, wiecie, robić jakiś taki ten. Więc musicie po prostu sprawdzać, kiedy to jest miękkie.
Kiedy bataty są miękkie, kiedy szparagi są miękkie, a łosoś kiedy jest, wiecie, lekko chrupiąca skóreczka i środek nie jest taki bardzo intensywnie różowy, tylko bledszy.
A łosoś jest w punkt. Wszystko zrozumiałe.
Jakby...
Wszystko jasne? Zaraz Wam zademonstrujemy, jak to wygląda.
<laughs>
Jeszcze chciałam Wam pokazać, jaką wielką łyżkę mamy. Nakładamy.
Czas nakładać.
Czyli Werka nakłada.
Ups.
Frytka wypadła.
No to wiesz, co się robi z takimi frytkami?
Of course.
Wpadają od razu do buzi.
Poprosiłabym jeszcze łososia.
Duży, mały, średni?
Ogromny.
Ej, przypomniało mi się. Obliż sobie.
Obliżę, ba. Ale tak.
Nie, nie, tak palcem. <laughs> Że jeszcze sosik musimy zrobić.
A no tak.
I...
Sos czosnkowy.
Czosnek, czosnek! Nie lubisz czosnku?
Wyśmienite. Nie no, kocham sos czosnkowy. Ja jestem Polką. Czosnek, cebula, ziemniak.
O Jezu, tak.
Wszystko.
Dajemy jogurt.
Jogurt. I czosnek.
W tym wypadku skyr.
Nie byłam przygotowana na takie zabiegi.
Mamy tak, mamy to.
Miesza, jakby jutro nie było.
Wiesz, co jeszcze mamy? Koperek! Ej, jest taki filmik na YouTube czy gdzieś. Nie będę mówić, bo nie jestem wulgarnym człowiekiem.
Wypikamy to.
O, mogę powiedzieć całości?
Możesz.
Koperek, kur... No to koperek.
Racją sypnę.
Yes. Oh my god. Yeah. Teraz powinnyśmy zrobić takiego kleksa i zrobić tak.
Taki mas. No.
No, to moi drodzy.
Próbujemy. Frytki z batatów są pyszne. To już mogę wam powiedzieć od razu. Jesz ze skórką łososia, bo chyba nie wszyscy jedzą.
No, a ty jesz?
Właśnie, ja nawet nie pamiętam, szczerze mówiąc. O mniam. Autentycznie wybitny.
Mhm. Ej, skropiłabym go cytrynką.
Nie, no to się wszystko zgadza. To się po prostu zgadza wszystko.
Mhm.
To by było tyle na dzisiaj. Bardzo wam dziękujemy.
Tak, dziękujemy Wam za uwagę. Mamy nadzieję, że nie stresujecie się za bardzo w swoim <laughs> życiu.
A jak będziecie to robić, to się nie stresujcie, jak wyjdzie.
A jeśli tak...
To na pewno wyjdzie dobrze.
A, jeżeli będziecie robić danie.
Mhm.
No na bank.
Tak.
No i życzymy Wam dzionka.
No, jak nam się udało, to miłego dzionka, bez stresów.
Mhm.
Trzymajcie się cieplutko.
I miłego żyćka. Bye!
Pa!
<laughs>
Mniam.